A jak selekcjonujecie w ogóle to, komu pomagacie?
Bo raczej
Mówię, że tych ofert, zapytań jest sporo, bo to jest też zrozumiałe, bo jeżeli ktoś z zewnątrz widzi, że mocno się angażujecie w sport, to dlaczego miałby nie zapytać? Jakim kluczem się kierujesz, dobierając to? Wiadomo, wszystkim nie pomożecie. Trzeba wybrać. To w jaki sposób wybierasz?
Przede wszystkim ktoś, kto do nas się zwraca i jeżeli już jesteśmy zainteresowani, też widzimy po tym, w jaki sposób się ktoś do nas zwraca. To jest jedna rzecz, taka pierwsza. Natomiast jeżeli ktoś się do nas zwróci i już zwracając się do nas, naprawdę przedstawia nam takie plany na przyszłość, tak? Czyli on już coś chce osiągnąć i pokazuje nam, w jaki sposób to zrobić i do czego jesteśmy mu potrzebni, no to taki zespół czy drużyna ma szansę powodzenia, że nawiążemy współpracę. Po drugie, to patrzymy na tą taką społeczność lokalną, ale szczególnie w tych obszarach, czy w tym rejonie, w którym my się znajdujemy, tak? Czyli tam, gdzie po prostu budujemy. Jeżeli jesteśmy w danym miejscu i ktoś się do nas tam zwraca, to ma taką dużą szansę, że tą współpracę nawiążemy, ale to nie ma być na zasadzie takiej, że dzień dobry, jesteście firmą, która współpracuje z wieloma i to dajcie nam jeszcze jakieś pieniądze, bo my też chcemy, bo wy wszystkich wspieracie. No to tak się to nie odbywa. Wiadomo, to są też spotkania, to nie jest tak, żeby na podstawie pisma, tylko zapraszamy na spotkanie, rozmawiamy z każdym, z każdym rozmawiamy zawsze. Jeżeli już się decydujemy, to oczywiście przed podpisywaniem umowy, czy przed procedowaniem dalszych jakichś tam ruchów, zawsze jest rozmowa, tak? No i na podstawie tego weryfikujemy po prostu.
Mhm. To o technikalia cię chciałem podpytać znowu. Jeżeli ktoś miałby taki pomysł, bo to, co widzę, jest firma, powiedzmy, znowu wracamy do tej rosnącej, też pomyślała, że słuchajcie, mamy lokalną drużynę, czy to piłki nożnej, czy jakąś siatkówki i tak dalej. Masz do podrzucenia jakieś rzeczy, które już wypracowałeś, które sprawiają, że te wsparcie ma sens, że to nie jest właśnie te rzucenie przelewu i dobra, to niech się dzieje i coś tam z tym zrobicie, co na bazie twoich doświadczeń sprawia, że ta współpraca między firmą a klubem rzeczywiście ma ręce i nogi i ty widzisz, że to zmierza w dobrym kierunku?
Generalnie to wygląda w ten sposób, że jeżeli my nawiązujemy tam współpracę już z klubami, to my zawsze oprócz tego, że nawiązujemy, to nie odbywa się u nas, tak, że na takim przysłowiowym tylko przelewie. Absolutnie. My nawiązując współpracę też staramy się pomagać poprzez nasze kontakty. I to nie chodzi o to, że szukamy jakichś dodatkowych sponsorów do tego klubu, tylko bardzo często jest tak, że na przykład te mniejsze kluby, tak? To wygląda w ten sposób, że takie kluby, które grają tam w niższych ligach, czy nawet w klasie B, a też takie mamy, One są nieprzygotowane do takiego czegoś, że na przykład kupując stroje, tak? Oni kupują te stroje, no ktoś tam przyszedł, jakiś przedstawiciel kupił, jakieś tam pieniążki, oszczędności mieli, kupili te stroje, ale oczywiście przepłacili, bo ktoś ich do tego namówił. Albo fajnie tam, że tak powiem, się zareklamował. I my oprócz tego to jeszcze pomagamy w taki sposób, że rozmawiamy z naszymi różnymi partnerami, tak? Bo mamy różnych sportów, działając jako sponsor z różnych dyscyplin sportowych, poznaliśmy mnóstwo osób. I to jest kolejna rzecz, która jest bardzo dzięki temu sponsoringowi nam pomogła, bo niesamowite kontakty pozyskiwaliśmy, to o czym mogę później jeszcze powiedzieć, bo też ostatnio też o tym mówiłem. Natomiast to nie tylko polega na tym, że dokonujemy przelewów. My oczywiście pomagamy pozyskiwać, tak, i czy stroje, czy różnego rodzaju sprzęt sportowy, bo budując obiekty sportowe, znamy firmy, które takie sprzęty sportowe dostarczają, treningowe, czy różnego rodzaju, tak. I tutaj my się też angażujemy. My się bardzo mocno angażujemy w taką pomoc, czyli nawet jeżeli ktoś od nas dzisiaj dostał jakąś złotówkę, to tej złotówki nie wykorzysta w 100% na to, bo ktoś ich tam próbuje naciągnąć, tylko tą złotówkę w sposób bardzo taki ekonomiczny wykorzysta trochę na sprzęty, trochę na wynagrodzenia, a trochę właśnie na tą akademię. Tutaj bardzo mocno też doradzamy w takich sprawach.
Mhm.
I to często się dzieje.
Ostatnia rzecz, o którą chciałem cię zapytać, wracając do tych może nie niszowych, ale mniej komercyjnych dyscyplin sportu, o które też jesteście zaangażowani. Bo znowu, wywodzę się z jednej z nich, z lekkoatletyki i wiem, że inaczej, mówiąc otwartym tekstem, to nie jest ta sama sprzedawalność. Logo Texom na koszulkach Wisły versus logo na koszulkach zespołu żużlowego czy hokeja, to nie jest ta sama ekspozycja. Skąd wola, pomysł właśnie, żeby też w tych dyscyplinach, które nie są z pierwszych stron gazet tych sportowych czy innych dzienników, jakichś wydań, wiadomości, żeby też tam się pojawiać?
Tak jak wspomniałem, dla nas dzisiaj nie jest już tak ważne budowanie czy reklamowanie się, bo firma Texom już jest dzisiaj na rynku budowlanym, na rynku polskim bardzo rozpoznawalna. Nawet ostatnio rozmawiałem z takim moim przedstawicielem, nie przedstawicielem, tylko takim partnerem z Czech, który powiedział, że już nawet na Czechach was mocno kojarzą. W Czechach, bo tam, jeżeli chodzi o baseny, tak? Co było fajne. A tak a propos, to nawet na rynek czeski się zastanawiamy, czy jakoś w najbliższym czasie się tam nie przenosić też jakiegoś oddziału.
O.
Ale to już dzisiaj to wspieranie tego sportu to już nie polega tylko na tym, żeby się reklamować, żeby tą markę budować, bo ta marka została zbudowana. Dzisiaj to my chcemy Naprawdę, tak naprawdę to my chcemy pomagać. I dlaczego są takie różne dyscypliny? No kierujemy się tym, tak jak mówiłem, zwracają się do nas różne osoby i ten, kto przedstawi nam naprawdę bardzo fajny, przejrzysty sposób plan, jaki chce zrealizować przy naszym wsparciu i widzimy, że faktycznie to jest naprawdę ułożone i to może się udać, no to wtedy my nawiązujemy tą współpracę, tak? I jesteśmy w różnych dyscyplinach dlatego między innymi. Ja wiem o tym, że hokej to jest może inna dyscyplina i ona nie jest taka rozpoznawalna, natomiast jak pojechałem na mecze hokeja, bo też również do Sanoka, a te mecze jeździmy, no to się całkowicie na żywo inaczej ogląda.
To...
Tak samo jak jesteśmy w futsalu z Eurobusem. Jak oglądałem w telewizji ten futsal, to jak się oglądało, to tak oglądało się 5 minut, a to jest futsal, tak? Ale jak pojechałem tam, no ja jestem praktycznie teraz na każdym meczu futsalu w Przemyślu.
Mhm.
No to jest coś niesamowitego. Jak ja widzę, jak ilu kibiców przychodzi, jak oni to przeżywają, co tam się na tym boisku dzieje, no naprawdę, no to trzeba przeżyć i wtedy no masz tą taką satysfakcję, że ty jesteś tutaj w środku, jesteś z tymi zawodnikami, jesteś z tą społecznością, pomagasz i pomagasz osiągać ten cel, który tam wszyscy tobie przedstawiają, tak? Że taki chcą osiągnąć. No tak, tak naprawdę tylko
To